Dzisiaj wybieram się do Warszawy. Znaczy postanowiłam 2 dni temu, że pojadę do Warszawy. No i właśnie stoję na peronie i czekam na pociąg, który będzie jechał do Warszawy. Wsiądę w centrum, ponieważ dzisiaj jadę zobaczyć, jakie nastroje panują w stolicy w związku z przyjazdem prezydenta Stanów Zjednoczonych Joe Bidena. Pociąg odjeżdża, którym przyjechałam z Iławy. Jestem na Warszawie Śródmieście. A chciałam pokazać, jak wyglądam w szybach pociągu, ale szybko odjechał. A może teraz zrobię dla siebie. A chciałam pokazać to. Ta poduszka, nie poduszka, raczej ta piłka, ona służy do siedzenia na świeżym powietrzu, jak będę musiała stać 3 godziny. To wzięłam taką poduszkę, kupiłam, bo tam nie wiadomo, czy co, jak będzie można się coś wnieść. Znaczy pomyślałam, że nic nie można tam wnieść, jakiś stołeczek, a tam 3 godziny trzeba będzie stać. Więc taką poduszkę wczoraj kupiłam. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Idę dalej. Jestem w Warszawie Śródmieście. Wysiadłam przed chwilą z pociągu z Iławy do Warszawy. I teraz będę podążać w kierunku Starego Miasta, gdzie w okolicach będzie dzisiaj spotkanie z prezydentem Bidenem. No, przyjechałam tu właściwie dla ludzi, znaczy chciałam zaobserwować, jakie będą reakcje ludzi na przyjazd prezydenta. Czy będą się cieszyć, czy wręcz odwrotnie. No, interesują mnie reakcje ludzi, w końcu studiowałam socjologię.
І вітер попіл спогадів на вітер розвіє, ще раз у твоїм серці забринить надія, зараз зустріне.
Idę sobie w Warszawie do tego miejsca, gdzie ma być to spotkanie, ale to jeszcze mi zejdzie chyba z pół godziny. No. Ruch jest wstrzymany i dużo jest policji. Nie wiem dokładnie, gdzie, jak dojdę, ale dojdę. Zbliżam się w kierunku celu, jaki dzisiaj mam osiągnąć. Co kogo zapytam z policjantów, to nie za bardzo wiedzą. Albo nie są z Warszawy, albo w ogóle nie wiedzą, że jest przemówienie. No ale teraz powiedział mi jeden, zresztą wszyscy są sympatyczni, że mam iść w kierunku tłumu, więc idę za tłumem. No, a teraz sobie zrobię przerwę. Idę za tłumem, ale już i tłum za mną. I tak, mam takie szelki odblaskowe i na tych szelkach jeszcze mam z tyłu, bo będę na niej siedzieć chyba. Czuję się, jakbym szła na jakiś koncert. No ale dowiedziałam się przed chwilą, że ten koncert, czyli to wystąpienie będzie opóźnione, więc ja to będę tylko chyba z 15 minut, czy do pół godziny najdłużej, bo co? Bo mam pociąg z powrotem do Iławy, z dworca centralnego. A teraz już taka kolejka jest. Czy to jest kolejka do wejścia do bramek? Trzeba takie trudy znieść, żeby przejść przez bramkę. W takim tłumie na razie stoję. Nie wiem, jaka ta bramka chyba bardzo wąska, bo wszyscy się nagle tak ścieśnili. Kolejka do wejścia na miejsce spotkania. Ochrona. Znowu ochrona. Ochrony było bardzo dużo wszędzie. Bramki, przez które kontrolowano, ochrona i miejsce spotkania w pewnym zakresie. No i jak ludzie sobie radzili, żeby więcej zobaczyć. I z jakim zaangażowaniem niektórzy nagrywali. A teraz trochę o prezydencie Joe Bidenie. Urodził się 20 listopada 1942 roku. Obecnie już ma skończone 80 lat. Amerykański polityk i prezydent, 46. prezydent Stanów Zjednoczonych. Poprzednik jego to Donald Trump. Joe Biden był również wiceprezydentem od 2009 do 2017, wówczas gdy prezydentem był Barack Obama. Należy do Partii Demokratycznej. W swojej karierze politycznej wielokrotnie był senatorem. Właśnie wystąpienie prezydenta Joe Bidena i tak oto Młodzież, bo to głównie młodzież, sami młodzi ludzie. Dużo ukraińskiego języka słyszałam, więc ludzi dużo z Ukrainy, młodych. Sama młodzież. Głównie, no. I ja nie młodzież. <laughs> Tam jest te przemówienie, gdzie te promienie takie niby, ale tam już nie można się dostać całkowicie. Więc trzeba się wieszać tutaj przy tym ogrodzeniu. Bardzo długo była kontrola i do tej pory jeszcze ludzie stoją w kolejce do bramek kontrolnych. No ja stałam, nie wiem, z 20 minut albo i dłużej. I teraz też cały czas ludzie stoją. Zastanawiam się, jak to będzie stąd się wychodziło.
Dictator, bent on rebuilding an empire, will never be able to ease the people's love of liberty. Brutality will never grind down the will of the free.
Sama młodzież.
And Ukraine
Sama młodzież.
will never be a victory for Russia.
Dance.
No i już to się wszystko skończyło. W przeciągu około, nie wiem, pół godziny, 40 minut. A stać trzeba było około też pół godziny, żeby wejść. W sumie wszyscy ci, co przyszli, wysłuchali. Z Telebimu bardziej, bo tam pod scenę to w ogóle nie było możliwości się dostać, bo było mało miejsca. No, ludzi dużo. Teraz jeszcze jak wychodziłam, to jeszcze stali w kolejce, żeby wejść. No, nie było specjalnie tam jakiegoś aplauzu wielkiego, ale też nie było jakichś tam sprzeciwów, czy tam jakichś okrzyków, że po co przyjechał, czy tam coś takiego, że negatywnego. Nie było tego. Bardzo dużo było młodzieży, młodych ludzi, takich do 30. O, młodzieży, płci też ukraińskiej.
Młodych ludzi. Droga powrotna do Dworca Centralnego w Warszawie i trochę jeszcze informacji na temat Joe Bidena. Joe Biden miał matkę pochodzenia irlandzkiego. Natomiast swoją żonę poznał, będąc jeszcze na studiach. Jednakże w 1972 roku, kiedy kandydował do Senatu, jego żona i jedno z jego trojga dzieci zginęli w wypadku samochodowym. Ale to nie jedyne nieszczęście, jakie go spotkało, bo w 2015 roku umarł jego 46-letni syn na nowotwór mózgu. Ale też w jego życiorysie wyczytałam no, taką jakby niechlubną informację. W Wikipedii to jest zatytułowane Rola w skandalu ukraińskim i tu padają takie hasła jak oskarżenie Bidena, jego syna Huntera, korupcję, wymuszanie, podstępne eksploatowanie innych państw. Idąc dalej, napotkałam na małą, ale głośną manifestację.
To Ukraine! F-16! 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 F-16! To Ukraine! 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 F-16!
Osobiście to wolałabym krzyczeć albo prosić o pokój i niebo, i pokój dla wszystkich ludzi na całym świecie. I cieszę się, że pokazują się coraz częściej wielkie manifestacje pokojowe, takie jak ta, która odbyła się w Berlinie w sobotę 25 lutego, w którym wzięły udział tysiące ludzi. Tą manifestację organizowała Sahra Wagenknecht, polityk partii lewicowej. Pokazuje ona szerokie poparcie dla wezwania do dyplomacji zamiast do dostaw broni.